Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym podzielić się z Wami spostrzeżeniami na temat soku, który miałem okazję pić wczoraj na obiad, a mianowicie był to sok Solevita pomarańczowy, sok sto procent, źródło witaminy C, a zatem bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju soki pomarańczowe. No i przyznam szczerze, że miło się zaskoczyłem, ponieważ generalnie nie jest to jakoś specjalnie drogi sok, zaledwie kosztuje w sklepie spożywczym kilka złotych, a smak i skład naprawdę ciekawe i naprawdę w porządku, powiem szczerze. Relacja ceny do jakości w tym przypadku stoi na jak, na, jak najbardziej dobrym poziomie. No i szczerze mówiąc polecam Wam ten sok, jeżeli nie mieliście jeszcze okazji jego pić. Ja tutaj jeszcze pokażę, bo sobie wypiłem właśnie jeden, jeden sok wczoraj. Tutaj jeszcze mam drugi nierozpoczęty specjalnie właśnie na okazję tego filmu. No i tutaj, jak widzicie zresztą, mamy też wiele innych informacji na opakowaniu, z którymi warto się zapoznać. Mamy tutaj między innymi informację o tym, że wśród składników jest oczywiście sok pomarańczowy zagęszczonego soku pomarańczowego. Jeżeli chodzi natomiast o inne aspekty, o których warto wiedzieć, no to tutaj mamy również podaną informację na temat tego, że takie, taka buteleczka ma jeden litr, a zatem jeden litr tego soku dostajemy tak naprawdę za kilka złotych. To, co jeszcze mogę wymienić, jeżeli chodzi właśnie o ten sok pomarańczowy, no to oczywiście są to kwestie związane z wartością odżywczą. No i tutaj na sto mililitrów jest czterdzieści, są czterdzieści trzy kalorie, tłuszczu poniżej pół grama, węglowodanów dziewięć gram, białka zero przecinek siedem grama, no i soli zero przecinek zero jeden grama. Mamy również tutaj informację podaną na temat witaminy C, a zatem tak to wszystko mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten sok pomarańczowy. Dla mnie ten produkt jak najbardziej na tak, jak najbardziej na plus, mogę z czystym sumieniem Wam go polecić, ponieważ powiem szczerze, dawno nie piłem tak dobrego soku pomarańczowego. E, oczywiście e, wybór co do zakupu pozostawiam e, Wam. E, ja natomiast oceniam ten produkt na dziewięć i pół na dziesięć. E, dla mnie naprawdę dobry, dobry sok. Myślę, że jeżeli chodzi o stosunek właśnie ceny do jakości, tak jak wspomniałem wcześniej, stoi to na naprawdę dobrym poziomie. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, co Ty sądzisz na temat soków Solevita. Wiem też, że są inne smaki, tak? Tutaj mamy oczywiście smak pomarańczowy, natomiast wiem też, że Solevita ma też jakieś tam inne soki w innych smakach, natomiast ja jeszcze nie miałem osobiście okazji z nich korzystać, ich pić. Natomiast myślę, że taką okazję będę mieć, ponieważ Po spróbowaniu tego soku rzeczywiście jestem ciekaw też, jak smakują inne smaki. A tymczasem to by było na tyle. Zachęcam Cię do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Zachęcam Cię również do zostawienia polubienia pod filmem i do obejrzenia moich innych nagrań, które również znajdziesz na tym kanale. A tymczasem dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.